Phasmophobii wyszła giga ważna aktualizacja. Moi drodzy, ja jestem Gadulski i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Ze mną polującym na duchy. Ale zajebiste klucze. Ja pierdzielę, moi drodzy, jak to wygląda? Jezus Maria. I to są bezpieczniki, nie? Ja pierdzielę. Ale to jest głośne. Czekajcie, ja... Ja muszę coś zrobić, jak widzę ten. Hektor! <laughs> Ej, boję się. Ej, boję się. Ej, boję się, boję się, boję się, boję się. O, ja pierdzielę! Pan odłoży tą siekierę. Dobrze? Ej, to było okropne. Dobra, ale idę bezpośrednio tutaj, do celu dzisiejszej podróży. Idę do kaplicy. Patrzcie, jak to wygląda. Ja pierdzielę. No przecież to jest straszne. Ja pierdzielę, ale dodali w ogóle makabryczności do Phasmophobii. No wcześniej nie było tyle krwi. Mogę się poczuć jak ksiądz teraz. Ale w, takim, w takiej kaplicy ja bym nie chciał. Do you hear me? Słyszysz mnie? Ale to jest schizujące jeszcze tutaj. I co to było? Ja się, ja się schowam tutaj, ja się tutaj czuję bezpiecznie. Okay? Ten dzwonek, z tego co przynajmniej widzieliśmy na początku, nie? To było przerażające. A ten odgłos gdzieś stąd dobiegał w ogóle wtedy. Ja pierdzielę. Ale to jest strasznie, moi drodzy. Wy to widzicie na płaskim ekranie. A ja tu praktycznie jakbym był, nie? Ale jestem zesrany. Mogę ten budzik? Mogę! Pierdzielę. A, ale jaka zajebista mapa w ogóle. To jest kolejny budzik. W ogóle zamiast szukać tego Brandona, ja tutaj zwiedzam, tu jest kibel i rozbite lustro. Coś mam takie przeczucie, że to może być jego pokój. Creepy, że jest krzesło obok wanny, ktoś siedział i patrzył, jak się ten gość kąpał. Wezmę... Um, wezmę E M F-kę. Wezmę E M F-kę. No i na pewno wezmę Look at me, Próbuję go teraz w... On stał tutaj, nie? Wyłączył za... Jest E M F-ka dwójka. Zrobię mu w razie czego zdjęcie. Tutaj, zapraszam cię. O! Jest! Zdjęcie! Jest! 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 Okej, czyli okej. Ja bym z chęcią teraz stąd odjechał, ale... Ale się zestresowałem naprawdę. Jest! Nareszcie dowód na ducha. Jest! Okej, otworzył te drzwi. Lec tam od razu zobaczyć z E M F-ką.
Dwójka. I on tutaj jest teraz w tym pokoju. Zapalił tu światło, czy, czy ono było zapalone? Nie, chyba było zapalone, bo... Jest, to jest jego pokój. Ja teraz sądzę, że zginę. Dobra, okej. Um, co mogę jeszcze sprawdzić tutaj? Na pewno przełożę pismo ducha dam tam. To tutaj ładnie na siedzenie dam... Ach. Okej, dziwne, ale nieważne. Czy są orby? Proszę państwa. E... No gdzie jest moja kamera, którą... Aha, tam, dobra. Z tą zajebistą lampą. Są orby, zajebiście. Czyli dwa, jeszcze jeden tylko dowód. Jest tak, mroźne temperatury. Orby. Orby. Dobra, nieważne. Teraz spróbuję jeszcze dotsa i odciski palców, bo może jeszcze będzie pismo ducha. Może są tutaj gdzieś jego odciski. Na pewno jest już... Oha, dobra. Nie chciałem tutaj położyć. Ale w sumie położę gdzieś tu kamerę. Przestawię tutaj na przykład. Pisma ducha jak na razie nie ma. E, lampę zgasił. O kurde. Okej, jest znowu tam. Jest giga aktywny. Ale się wystraszyłem. Teraz trzeba po prostu <laughs> wyczekiwać. Dobra. Okej, rzucił czymś. Ale Dotsa cały czas tym rzuca. Co jest z nim nie tak? On jest bardzo agresywny. Idę po Spirit Boxa. On teraz jest mega wkurzony, ja to czuję po prostu. Dlatego wezmę Spirit Boxa i teraz ja wiem, że ja mogę zginąć. Dobra. Can you hear me? Give me a sign. Daj mi znak. Okej, hunt. Nie, ghost event. Powiedz coś. No dobra, nie ma. Nie ma M F-ki. No to ja stąd wypierdzielam już. Wychodzi na to, że Yurei. Jak się pomylę, to jadę w Bieszczady. Nie? Trudno. Ciekawy jestem, czy dobrze zaznaczyłem. Lecę. Yurei. Zaznaczyłem Jurego. Jak będzie huntu, ja jadę w Bieszczady. Nie, naprawdę. To nie, nie pojadę w Bieszczady. Ale boję się. Proszę, żeby to był Yurei. I jak teraz mi siądzie prąd, ja się zdenerwuję.
Mimik! No jak to jest możliwe? No ale dobra. Swoje zarobiłem. Może być. <laughs> Może być. Nie wiem, jak to jest możliwe, że to był mimik. W sensie naprawdę, coś musiałem przeoczyć, bo orby były. Eee, co jeszcze było? Orby były, mroźne temperatury były, czyli musiałem coś wykreślić po prostu, co, no, czego nie było. Tu ile orbów w ogóle <laughs> lata, co jest grane. Ale nieważne, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. E, trzymajcie się, no i tak dwanaście łapek w górę to moje kolejne polowańsko, moi drodzy. Widzimy się już, mam nadzieję, w specjalu po tym odcineczku dzisiejszym. Trzymajcie się, ja się bawiłem zajebiście, Phasmophobia to jest arcydzieło. Trzymajcie się i cześć!